Chińscy przedsiębiorcy, którzy działają również w Jaworznie w Jeleniu, założyli stowarzyszenie, które skupia przedsiębiorców z Europy i Chin. Formalnie stowarzyszenie działa od kilku lat, ale dopiero wczoraj zainaugurowało swoją działalność w nowej odsłonie.
这样，我们这个从这个东南这个商会刚成立，我 们有好多事情呢，经过这个三把这个商 会互相互动，经营起来，发挥这个 商会 和东南的商结合。
Stowarzyszenie zostało założone kilka lat temu, ale dotychczas nie rozpoczął jakby swojej działalności statusowej. Ale od tego momentu mamy nadzieję, że ruszymy pełną parą i dzisiejsza uroczystość właśnie jest takim startem, który mam nadzieję, że przyniesie nam wiele szczęścia i pomyślności i liczymy, że działalność stowarzyszenia przyniesie korzyści zarówno chińskim przedsiębiorcom, jak i polskim przedsiębiorcom.
Wyjątkowi goście z Chin, Austrii i innych krajów Europy spotkali się w jaworznickim SCC, aby dyskutować o możliwościach współpracy. Chińczycy czują się coraz lepiej w Polsce, także w Jaworznie. Do władz stowarzyszenia wstąpili prezesi jeleńskiego SCC, a gościem specjalnym spotkania był Jerzy Marek, który współpracuje ze stowarzyszeniem.
Wie pan, poznaliśmy się, tak jak mówiłem, w 2010 roku. Wtedy pan prezes Chen obdarzył mnie bardzo dużym zaufaniem, zlecając mi budowę tak dużych obiektów. A skoro dzisiaj zostałem zaproszony czy do pełnienia funkcji konsultanta, to znaczy, że tego zaufania nie zawiodłem.
Jerzy Marek jako doświadczony biznesmen mówił o tym, jak ważne jest zaufanie i przyjaźń między Polakami a Chińczykami.
Tutaj, na miejscu, gdzie mamy konkretną społeczność chińską, konkretnych przedsiębiorców, myślę, że nie ma problemu ze znalezieniem odpowiedników, polskich odpowiedników, którzy będą działali na tym samym poziomie biznesu, a ja sobie myślę, że ciągle interesy ze stroną chińską no, mają przyszłość i mogą być rzeczywiście bardzo, bardzo istotne, bardzo znaczące dla nas. A myślę, że wsparcie, chińskie wsparcie, wsparcie Chińczyków w realizacji jakiegokolwiek biznesu ze stroną chińską, a mam na myśli Chiny, no to jest wartość dodana, której nie da się ocenić nawet. Nie da się jej przecenić, prawda?
Celem stowarzyszenia jest sprawienie, aby w różnych obszarach współpraca polsko-chińska i chińsko-europejska była bardziej widoczna. Dzięki takim spotkaniom jak wczorajsze możemy zaobserwować, jaką rolę w biznesie globalnym odgrywa jaworznicko-chiński ośrodek.
我们到 了文物 是就是为了这个我 们这个市场 可以一起发展，因为我们在把这个华人呢集中在和东南市场，这 个接下去我们 共同一带一路。
Jaworzno jest w tej chwili takim małym ośrodkiem, gdzie funkcjonuje wielu chińskich przedsiębiorców i dlatego też to Stowarzyszenie Chińskich Przedsiębiorców w Polsce ma siedzibę w Jaworznie. Pomysł stworzenia tego stowarzyszenia wyszli z taką inicjatywą właśnie właściciele centrum Chinatown w Jaworznie.
I mamy nadzieję, że uda nam się uzyskać członków zarówno chińskich, jak i polskich na terenie całej Polski, nawet Europy.
Po części oficjalnej odbyły się serie kuluarowych rozmów i spotkań pomiędzy przedsiębiorcami. Wszyscy zgodnie wypowiadali się bardzo pozytywnie na temat Jaworzna.